Cześć, z tej strony Zomal, a to jest pokazówka do Battlefielda drugiego. Czyli to jest ogólny pokaz gry. I zaczynamy już grać w Battlefielda. Będziemy mieli na najwyższych. No. Zajebisty spadek F P S-ów. Cóż, pojemy sobie trochę. No. Jesteśmy już w grze. Wybiorę sobie i będę musiał ściszyć, bo pewnie nie ściszyłem. Ale zagramy sobie sanitariuszem, bo to moja ulubiona klasa postaci. Mamy na chwilę taki zwany poradnik dla debila. Tu mamy wszystko. O, akurat wyszłem. Tylko ściszę to wszystko. Okej. Więc mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeć. Więc Battlefield dwa jest to gra z dwa tysiące czwartego bądź piątego roku. I gra ma bardzo słabe wymagania, ale widzicie, jak tutaj wszystko wygląda. Nie za pięknie, ale cóż, takie życie. Wejdę sobie do auta, bo nikt nie chce biec. Jak widać, gościu dobrze kieruje. A ja sobie zażaram czekoladę. A mnie tak dobrze zjeść. Widzicie? Oj, mamy pierwszego killa. Ała. Szybko. Okej. Nie wiem, przeładuję. Mamy tam bronić, ale nie musimy tych rozkazów wypełniać. A ważniejszym tutaj punktem jest przeład-, y, zajmowanie baz.
Okej, mamy tutaj przejętą bazę. I oni będą tracić teraz bardzo szybko tikety, czyli to są bilety na możliwe wejście do gry. Pamiętaj, jak was ktoś jedzie, to on zawsze będzie trąbił. No i ma nas skurwysyn zabił.
The U A V trailer nearby belongs to your team. If this is destroyed, your commander will not be able to give you U A V support.
Tam walimy respa. Enterem to się robi.
We're going over to defense. Here. Hey, I need a ride. You got it.
We've lost control of an outpost.
Chodzi jak na ona, on, jak chodzi o najdłuższe utrzymanie bazy. Te mamy komendy.
Requesting orders. Over. Requesting pickup. No way, man.
Jak widać, oni też tutaj mają swoją komunikację. Naprawdę gra jest spoko. Rada, nie wysiadajcie nigdy z auta. Ała! Jak wam się skończy H P, jak będziecie mieli mieli jak sanitariusze, możecie się sami leczyć.
Requesting repairs. Over.
To jest tutaj fajne.
We're going over to defense.
Już tu nam się tutaj bardzo nie przejmuje. Mamy każdy możliwy camp.
Medic to this position. Over.
Au. To jest właśnie taki fart wpadania.
Requesting a medic. Over.
Trzeba Greeniego posłać.
Hostile infantry spotted. Over.
I niech zdycha.
Requesting a medic.
Jak nie doleci, to macie pecha. I tak właśnie się kończy nasz żywot, kiedy jesteśmy pierdolnięci przez kulę. Nigdy nie ma tak dobrze być pierdolnięty przez kulę, pamiętajcie. Sanitariusz jest naprawdę bardzo fajna klasa postaci. Chociaż klasa postaci ogólnie jest fajna, bo nie mylisz się. Możemy też się na dowódcy zrespić. Będziemy od razu w boju. Mamy wszystkie pokazane jego H P, te inne. Tak, chcesz go uleczyć, ale...
Chcemy tutaj, jak nas zabiją jednego kogoś, on ma piętnaście sekund tak samo jak my. Po prostu mu tylko bum i już.
Hey, thanks.
Ja mam rozkaz ataku, ale
The artillery nearby belongs to your enemy. Destroy it to prevent the enemy commander from using strikes on your team.
jak je zniszczy, niestety nie wiem. Więc nie czepiajcie się za bardzo, jak coś tutaj będę jebał. O to chodzi, żeby tutaj to po prostu bazę przejąć. Jak będziemy mieli tą bazę, mamy po prostu zajebiście. Pytajcie się też, co to jest. To jest nadanie V W, czyli wykrywanie wrogów. I też tego możemy użyć. A tak, jeszcze im więcej jest ludzi wokół bazy, którą przejmujecie, tym szybciej się ona przejmuje. To jest naprawdę dość fajne w tych grach. Ała. Strzelają. Ała! Fuck! Do dupy. No i po chuju. Nie mamy medyka. A jak się zrespimy, mamy przejebane. To nie bój to, jak was zajebią. Już wydajmy gotowe. I już nie mamy się gdzie respić, więc... Bo jest już pierdolnięty i musimy tu... No możemy nakurwiać dalej. I przede wszystkim na tym się skupia, że te tikety. Tikety są dość fajne, bo ważne. Jak je stracimy, to nasza drużyna przegra. Więc nawet nie warto wam to tego tracić, bo to jest, powiedzmy, dość dla, dla nas ważne. A jak już przejebie, to też nie moja niestety wina. Więc wam tą wam grę polecam. No my musimy każdego na swojej drodze zabijać, jeśli chcemy w ogóle co to, cokolwiek zrobić. Więc gra jest nieliniowa, więc tu możecie swoją bitwę tworzyć. Macie kilka map już wgranych, chyba tam możecie sobie dograć, o ile dobrze pamiętam. Widzicie, jak mamy grane, to spierdalamy. Wy ze wszystkim ruszajcie się, żeby on was nie mógł trafić. Jak macie mało, to działacie tak, au, i jak was nie zajebie, macie fart. Wezmę sobie teraz snajperem pogram, bo tu mi się fajnie kampiło snajperem, więc teraz wam pokażę snajpera. Od granatu tutaj się dość często giną.
Press the right mouse button to use the scope. Hold the fire button after shooting to stay in zoomed mode.
Tu masz robione, nie, tu nie macie robione przed, stare, przez starego, przed tego nowszego Battlefielda. Ale, o kurwa. Zdjąłem chuja.
Jak widzicie czołg, to lepiej wam każe się kryć tutaj. Słuchajcie mnie. Wtedy wiem, co to znaczy, kiedy czołg zajebie. Ja wam pokażę wam fajne.
This mine explodes when someone passes in front of it.
To będzie już dość dobrze.
Avoid walking in front of a deployed mine.
Tu widzicie, siedzą niektórzy i na działka. A wtedy mają takiego headshota. Macie po prostu na nich wyje... Ała! To chodzi bardzo o szybką reakcję sanitariusza. Własnie, jak was nie chyci, to macie kurwa po prostu przejebane w tej chwili. My pięć sekund, a sanitariusz to się guzdra. Sanitariusze to są cipy tutaj, naprawdę. Ale oni też leżą rozjebani, no to macie dobrze. Musimy obronić, ja wolę tak rozjebywać te tikety na kile, bo na kile to mamy pewność, że... Ała! To was nie pierdolnie. Tak, tutaj sanitariusz jest przede wszystkim. Tutaj się radzę położyć. No, nie dałeś rady na... Nie, jeśli nie damy rady, to się nie przejmujcie, bo im tutaj i tak spada, bo to nie zależy od naszych killi. To jest amerykańska baza, ale tam już wiecie, T dziewięćdziesiąt.
Outpost is being overrun.
Pamiętajcie, te to są rozkazy.
Requesting repair. Over. Okay.
Wam się bardzo przyda zaopatrzenie.
We need supply drops at this coordinate. Over.
Jak wam nie dadzą, to naprawdę przejebane. T dziewięćdziesiąt to jest naprawdę ciężkie. Więc to jest T dziewięćdziesiąt, miałem się okazję z nim mierzyć. I skurwysyn jest cwany i silny. Więc liczcie na litość od nich, bo widzicie, ile nas wyjebał w pizdu. Okej, co mogę jeszcze powiedzieć? Mm, na snajpera nie warto właśnie mieć na bliski kontakt, tylko na daleki, bo macie pewność. Macie takiego, użyjemy, jak my widzicie takiego, to po prostu wyjebcie z granata i módlcie się, żeby was nie zabili. To już nie jest Battlefield trzy, że rozjebie was. Albo jak wolicie, rozjebcie ich, no. A lepiej to tutaj się respić was na dowódcy, żebyś już był gotowy w polu walki, miał wolę walki. No i już po nas niestety. Gotowe, ale tamten też jest ranny, bo widzę go, nie rusza się albo bardzo oberwał, ale lepiej się respić tam, gdzie macie pewność, że przeżyjecie. I tak, na chwilę dostaniemy, zagramy z nową klasą postaci, a będzie to Komandos. Co zobaczycie, będzie jedna nas to my po prostu pyk i mamy po prostu pewność, że on nie wstanie, nie zabije nas drugi raz. A jeśli coś przeżyje, to znaczy, że to cięty skurwysyn. Teraz
Requesting a medic. Over.
Asysty to też mamy.
Enemy, you got it.
Naprawdę fajnie się gra, ciekawość gry i ogólnie jest wszystko tu jest dojebane na chuj. Do dupy. No Hagrida nie zabije niestety, ale spróbuję przy kampie i zabity przeciwnik. Awansa trzeba zabić. Au, i koniec amunicji. Jak was się skończy amunicja, to tylko proście, żeby was nikt nie zabił. Ale jak coś takiego wyjedzie, to tylko wywali tego headshota. Jest mi się kryje. Módlcie się tutaj naprawdę szybko, żeby was ktokolwiek zreanimował. Albo po prostu niech was ma w dupie. To też jest dobre. Naprawdę lubię ich. Ale to jest lekka przesada. Teraz mamy komandosa. Czemu się tutaj mamy? Mamy tutaj C cztery granat podstawowe. Ale to jest jedna z najszybszych broni. Możemy też modyfikować strzały. To jest taka zabawa z tym, bardzo fajna, ale też mozolna, bo mamy tu...
After you have placed a C four, press the right mouse button to switch to the detonator.
Jak będzie blisko nas, to my tylko detonator. Tę broń wam polecam, bo to bardzo dość celna broń. Jak to troszeczkę sobie zmieniamy, mamy heada. Skurwysyn nie żyje, więc się nie przejmujcie. Oj, tam już... Dobra.
Requesting a pickup. Over. Let's move.
Fajnie zabija, bo tu tak samo ma, oni mają życie jak i my. My mamy właśnie chujnia z życiem, a nie...
We're going over to defense. Here.
Na razie przejmijmy to, bo to jest dobry punkt strategiczny moich ataków. S Sraw? Boże, jaka nazwa. Przeładujmy, żeby mieć pełen magazynek. Mamy czołg niedaleko siebie, tam gdzieś jeździ. Nie, tu jest już za nami. Amerykańska flaga się wiesza. Widzi, albo po prostu nas nie wyjebie, też dobre. Działa może zdołać tylko to komendant, ale to pokażę w następnym przeglądzie gry. Więc naprawdę, oj, super, dobra. Mam też dużo ticketów. Więc tak, ja już się będę powoli z wami żegnał, bo to ma być szybki pokaz gry, więc...